Witam wszystkich w kolejnym moim vlogu. Jak widzicie, zacząłem kultywację. Tak jak wspominałem w ostatnim vlogu z bronowania. Dość ciekawego bronowania, jak kto oglądał, ten wie, co się tam działo. Czas akurat wziąć i skultywatorować ten obornik przed świętami. Pogoda dalej nie dopisuje, dlatego wziąłem ten ciągnik, a nie tamten, chociaż tamten byłoby lepiej, bo było lepszy ten dźwięk silnika i w ogóle tamten ładnie chodzi na wyższych obrotach. A tutaj nic w kabinie, to też tak zbytnio nie słychać, trochę tak głuszy i no to tak wychodzi. No jak widzicie, już trochę przegrzebałem, taką letką wpadkę zrobiłem. <laughs> Znaczy nie zrobiłem, tylko no po prostu już jak się już przegrzebał, tak już mówię, stanę i wybiorę taki momencik, oczywiście ciekawy jak zawsze, bo próbuję wybierać dla widzów oczywiście takie ciekawsze momenty, żeby od czegoś zacząć, czegoś ciekawego, bo wiadomo, każdy coś lubi innego, ale akurat to może mu się spodoba. Ja w sumie lubię takie wpadki, takie rzeczy, dlatego też może komuś się też spodoba takie. Dla niektórych to może być specjalna zabawa, no ale to już jak to już myśli. Ja przynajmniej trochę tak myślę, że powinno się zaczynać od takich ciekawszych momentów, jak coś się stało, takiego vloga. No bo tak to no nic, no cóż można. Tak to się robi w polu, no i kilka przejazdów, trochę takiej paplaniny, no i też nic z tego nie będzie, bo też nic ciekawego. A tak to zawsze od czegoś jakiegoś ciekawszego momentu się zacznie i jest o czym rozmawiać i w ogóle. No. Kultywator sobie elegancko wchodzi, dość głęboko jest ustawiony i ładnie robotę robi, jak widać. Przejechałem już wcześniej dwa razy i wróciłem do domu, bo odkręciła mi się rapa, a po drugie zapychało mi się w te dwie akurat. Tak jak w poprzednim, co była tutaj, teraz przemieściłem ją kilka centymetrów. Z drugiej strony to samo zrobiłem. No po prostu przepychało, a teraz jak jest większa szerokość, to przechodzi, jest lepiej po prostu. A tak to było do bani. Nic, dopompowałem jeszcze powietrza do kół i zmieniłem jedną rabkę, bo ta rabka była tu i jak widzicie sami jest zbyt bardzo wygięta i dużo roboty nie robi, no to na półgłoszu może być. I tak przejeżdża się po tym samym, więc nie ma potrzeby. Tutaj może jak ktoś zauważył, tutaj pokażę, jest brak przedniego zaczepu. <laughs> Niestety trafił go szlag, bo był oczywiście, ale trafił go szlag w tamtym roku na jesień. Na jesień dokładnie, chyba na jesień, bo ciągnik wtedy stał, trzeba było go przepalić. Akumulatory wtedy siadły chyba. No i trzeba było go jakoś pociągnąć. Oczywiście ten ciągnik był z siewnikiem. No i był z siewnikiem, no i tak wyszło, że pociągniemy przodem. No i jak szarpnęło się raz Zetorka, drugi raz Zetorka, tak no już <laughs> nie wytrzymało i ciągnik odjechał, a zaczep został razem z linką przy Zetorze. Ale wiecie, różne sytuacje się zdarzają, różnie to wszystko bywa. Czasami tak, czasami tak. Zwłaszcza coś ciekawego się dzieje. A to także zawsze coś ciekawego się dzieje i sami wiecie, jak to jest. To nie jest żadna wtedy jakaś nudna praca czy coś. Tylko coś po prostu, co zawsze jakoś rozśmieszy, rozweseli jakoś w suchej pracy. Humor poprawi. A w gospodarce, jak to w gospodarce, różnie bywa. Kurde. No, teraz kultywator, jak rozmieściłem trochę dalej te rampy, to nie przepycha się. Dobrze. Ale widać, ciągnik ma ciężko. No bo dość głęboko to robię. Miałem robić płytko, ale mówię, jak już zrobić, to zrobić dobrze. Później się i tak zjedzie z zetorem, z agregatem przed samym siewem. No wiecie, po prostu pomoże i będzie lżej uprawić przed samym siewem kukurydzy.
No. Elegancko robota idzie. Nie ma co. Tutaj zostały może jeszcze ze 3 przejazdy. No i tam na... No i pojadę tam. Tam jest akurat pół kawałeczka tak przejechać. Bo też jak sami wiecie, pół przewlekłem, a pół akurat też, ale już nie bardzo tak, ten obornik został, no i pasuje też przekultywatorować, wymieszać, żeby było. No i mam jeszcze coś dla was, coś chciałbym powiedzieć, bo jest taki mały problemik, gdyż taki mały problem, że chciałbym po prostu wam powiedzieć, że jak, bo co vlog, po prostu dostaję pytania pod filmikiem, pod vlogiem, Na te, co po prostu już opowiedziałem w filmiku poprzednim i chciałbym wam po prostu powiedzieć, że jeśli już się kręcę, że jeśli wszystkie są, że jeśli możecie, czy macie czas, obejrzyjcie, wejdźcie, linki są do poprzednich vlogów, wejdźcie na mój kanał i obejrzyjcie po prostu poprzednie vlogi. Jest ich dokładnie wszystkich 13, których nagrałem. Będzie po prostu mi lepiej niż odpowiadać każdej osobie na pytania, które już po prostu odpowiedziałem, powiedziałem w poprzednich vlogach. Bo naprawdę odpisywanie na te same pytania każdej osobie to jest trochę nudne ze względu na to, że ja czasu nie mam, a również chcę odpisać. Każdemu. A nie tak, no i naprawdę wejdźcie na kanał, zobaczcie inne filmiki. Dużo was to nie kosztuje, bo jak macie chwilę czasu, obejrzycie, dowiecie się wszystkiego, bądźcie na bieżąco, bo no to jest męczące. Nie żeby coś, no ale wiecie. Bo spotykanie się non stop z tymi samymi pytaniami to jest trochę męczące, no. No oczywiście zapraszam do grupy na Facebooku. Będziecie mogli być na bieżąco z każdym też filmikiem, jeśli nie kliknęliście jeszcze dzwoneczka, to klikajcie i bądźcie na bieżąco, oglądajcie. A naprawdę zawsze coś ciekawego uda mi się wam powiedzieć, a nawet zrobić.
Naprawdę wielka szkoda, że nie mogłem tamtym ciągnikiem. Byłoby ogólnie fajniej, bo z ostatniego katowania tamtego dźwięk ładny był. No a tu tak tego dźwięku nie ma. Ale no cóż, no pogoda popsuła, zimno jest strasznie. A zachorować nie chcę na święta, bo to później uporywać się z jakimi grypami czy coś. Poprzednio tu była kukurydza, teraz też. To takie większe kawałki blisko domu. A wiadomo, tej kukurydzy trzeba nas wozić tymi przyczepami. No i nie ma sensu, nie wiadomo gdzie tego. Ups. O kurde. Ostatni przejazd. Pokaż, na co cię stać. <laughs> No jest dość ciężko. Momentami aż za bardzo. No. Mam nadzieję, że moje vlogi nie nudzą się czasem, że nie Podobają się, że będzie was coraz więcej oglądających, subskrybujących mnie i łapkujących, bo to bardzo miłe, że są osoby, co dzielą się ze mną informacjami w komentarzach i po prostu mówią to, co sądzą o moich filmikach, o moim kanale. To bardzo miłe z waszej strony. I to właśnie dla was chciałbym robić jak najlepsze te filmiki z jak największymi rzeczami, co się mogą dziać. Ładnie chodzi, zwłaszcza jak ma ciężko. Ale radzi sobie.